Hej, hej!
Okej.
Witam Was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku. Dziś pierwsze skrzypce zagra Michu, bo to Michu będzie dzisiaj drapał, a na stole już czeka na niego krzyżówka X X L, ale zanim do niej przystąpi, najpierw zabawi się z rajską kasą, owocową ósemką, Lucky Dayem i żabką szczęścia. Cały miksik wyniósł nas trzydzieści złotych i oby dziś wszedł piękny plus. I tego Ci, Michu, dzisiaj życzę. Także ja już Ci oddaję głos. Jedziesz.
A wy trzymajcie kciuki.
Ja mam cały czas zaciśnięte, nawet jak mówiłam.
To zaczniemy chyba od tych maluchów. Zaczniemy po żabsku z numerem siedemnastym i szukamy wygrywających liczb. A wygrywa nam tutaj dwadzieścia trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć i moja trzynastka. A uwaga, a mamy dwadzieścia dwa, blisko, szesnaście, trzydzieści trzy, osiemnaście i pierwszy rządek kończymy trzydzieści jeden. A w drugim rządku mamy siedem, trzydzieści sześć, blisko. Dalej mamy szóstkę, dwadzieścia cztery, też blisko i kończymy czternastką. Patrzcie, jak blisko było. I kontrolne mamy Q S R. Także tu mamy pierwszego pustaka. To teraz wskakujemy z Lucky Dayem, z moją trzynastką i szukamy wygrywających albo koniczynki. A mamy wygrywające następujące: trzydzieści jeden, trzydzieści osiem, dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia osiem. A wygrywa nam dziewiętnaście, trzydzieści dziewięć, blisko, trzydzieści cztery, pięćdziesiąt pięć i trzydzieści siedem. Znowu strzelamy obok. A w drugim rządku mamy jedenaście, czterdzieści dziewięć, czterdzieści siedem, czterdzieści osiem i pięćdziesiąt dziewięć. Także tu też pustakowo. Gdzie ten kontrolny? Mamy K i mamy H. Także drugi puścior. No to teraz poszukamy ósemek z numerem dwadzieścia osiem i szukamy czarno albo zielona, która mnoży nam razy dwa. A zaczynamy. cztery, dziewięć, sześć i jest ósemka. Lecimy dalej. Mamy drugą ósemkę. Lecimy dalej. Jest trzecia ósemka. Śmigamy dalej. I mamy czwartą, zieloną. I lecimy dalej. I jest piąta. Elegancko. To co, od dołu lecimy. To uwaga, odpalamy kalkulatory. dziesięć,
O, misiek.
dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści i tu mamy razy dwa, pięćdziesiąt złotych.
Brawo, pięknie.
Także w zdrapce za piątkę mamy trzy razy Z. Wygraliśmy dziesięciokrotność. Elegancko, to mi się podoba. Dalej wskakujemy z rajską kasą, numer trzydzieści dwa i szukamy palma lub plik. A na dzień dobry mamy owocowo arbuz, dalej ananas, dalej plecak, balsam, rower i mamy palmę. To lecimy dalej, nie zatrzymujemy się. Słońce i cytryna. I na końcu mamy kwiat i wiśnia. A pod palmą mamy zwrocik piątak. Elegancko.
Nie, to nie są kontrolne. O, tu są. Trzy razy C. Także mamy drugą wygraną. No i na koniec została nam moja ulubienica. Ja to uwielbiam te krzyżówki. Z numerem czternastym. A w bonusie mamy grabie.
A to nawet dobrze się składa, bo Misiek, jak wygrasz coś w tej zdrapce, to na podwórku bardzo dużo liści się uzbierało, także myślę, że to będzie dla Ciebie takim motorem.
Ja to bym bardziej powiedział, zobaczymy, czy uda nam się ograbić lotto.
<laughs>
To uwaga, zaczynamy. A na dzień dobry zaczynamy z U i O. I szukamy. Niebieska. U i O. Mamy pumę. Mamy uprawę. O, no to grabie jak znalazł. Mamy neona. Mamy kutno. Mamy faul. I co? I to by było na tyle. Dobra, to śmigamy do różowej. A różowa ma dla nas synową, rum. O, to dobra impreza się szykuje. Tu mamy U. Tu w ogniwie mamy dwa O. I co dalej mamy? Opole. Mamy muzę. Mamy rok. No i tu chyba wyczyszczone. To pomarańczowa teraz. I w pomarańczowej mamy na dzień dobry O. Houston, obyśmy nie mieli problemu. Mamy dno. No dobra, chyba wyczyszczone. W bonusie U O nie było. Lecimy dalej. Dwie kolejne mamy S i F. I szukamy niebieska. Mamy lisa. Tu mamy F. I gdzieś jeszcze mamy F i S. Mamy faul. Sadownik.
No dobra, chyba na tyle. To teraz różowa. No i jest ta synowa. Dalej. S i F. Mamy folwark. Mamy szatę. Tu mamy strzelca. I co? I na tyle. Tak jest. Pomarańczowa. Jest F. Jest S. Mamy syna. No dobra, to tyle. W bonusie S F nie było. Jakbym coś zapomniał, to krzyczcie. Dalej mamy P i E. To szukamy P i E. I tak mamy egzamin. Mamy pumę. Mamy uprawę. Jest neon. Mamy plamę. No i to by było na tyle. To teraz różowa. P i E. Mamy kryterium. Mamy tutaj elektryka. Tu mamy por. Tu mamy Opole. Mamy strzelca. No i chyba czysto. Dobra. I pomarańczowa. P i E. Mamy Redę. Mamy Ren. Agamemnon, tak? Tak jest. Długi wyraz. Jest mechanik. Mamy Bekas. I jest Newa. A tu jeszcze mamy P. Dobra. Chyba jest ok. P i E w bonusie. Tak jest. Mamy E. No to śmigamy. Dziabamy drugi, drugi rządek. A mamy D i G.
No i szukamy. D i G. Mamy egzamin. Tu mamy A D. No i co dalej? Tu mamy sadownik. No i chyba jest ok. Dobra, to teraz różowa. Szukamy D i G. Więc mamy yard, mamy grę, mamy ogniwo. No i co? I to by było na tyle? No na to wychodzi. No dobra, to śmigamy do ostatniej. D i G. Mamy tego Agamemnona. Mamy rdzę. No i co dalej? Mamy Adela. Mamy dno. Mamy Majdan. No dobra. D i G w bonusie. Mamy G. To śmigamy dalej. B i Z. To szukamy. B i Z. I B i Z. Więc mamy tak. Egzamin. Mamy szatana. Mamy cebulę. No i co dalej? Mamy blat. No i dobra. I to by było na tyle. Dobra, to teraz różowa. B i Z. B i Z. Czy my coś takiego mamy? Dobra, na pewno mamy tutaj Rzym. Mamy na pewno strzelca. Ale czy to by było tylko tyle? No, na to wychodzi. No dobra, to ostatnia. Szukamy B i Z. Mamy rdzę.
Mamy kozicę. Mamy bekas. No i chyba też kończymy. No. I w bonusie B i Z mamy B. Lecimy. Dwie ostatnie ze środkowego mamy Y i W. To szukamy. Y i W. Na pewno mamy uprawę. Mamy Filipiny. A mamy tu jeszcze Krakowiaka. Mamy sadownika. I to by było na tyle. To lecimy do następnej. Y i W, więc wpada nam tutaj synowa, kryterium, ogniwo, Rzym, folwark, elektryk. No i powinno być git. Dobra, to teraz ostatnia. Y i W. Y, no nawet X dali. Y i W, Y i W. No dobra, na pewno mamy na dole Newę. Mamy syna. I to by było na tyle. Dobra, bonus Y W nie ma. No to zaczynamy ostatni rządek, w którym mamy K oraz I. To szukamy K i I, więc mamy tu lisa, mamy Filipiny, o, cyk, mamy Krę, mamy Krakowiaka, mamy Kutno, jest Akant, jest Nina, Sadownik i powinno być ok. To teraz środkowa. K oraz I. Więc mamy kryterium, mamy Otylię, folwark, rok, litr.
No i jest chyba w porządku. Dobra. A patrzcie, jeszcze tu mamy I. Widać? Widać. O. To teraz ostatnia. K i I. Tu mamy na dzień dobry I, K, I, I. Tu mamy kozicę. Tu mamy krę. Kram. Dalej mamy mechanika. Tu jest ekipa. I bekas. I powinno być w porządku. W bonusie mamy I. No jeszcze R i A nam brakuje. I będziemy grabić lotto. A mamy A i M. No do, do grabienia coraz bliżej. A i M.
Tym bardziej za ciebie kciuki trzymam.
No ja mam nadzieję, że wy też trzymacie. Tu mamy szatanie dwa A. I mamy pierwszy wyraz. Mamy pumę. Tu mamy uprawę. Tu mamy cebulę, ale mamy też i A D, więc tu mamy drugi wyraz. Dalej. Tu mamy faul. Tu mamy krakowiaka. Tu mamy sadownika. Tutaj mamy prawie plamę. Tu prawie blat. No dobra, powinno być ok. To teraz środkowa. A i M. Więc mamy tu synową. Tu mamy jard. Tu mamy rum. Tu mamy grę. Tu mamy Otylię. Folwark. Rzym, ale nam od razu wpada A i mamy tutaj muza, pierwszy wyraz. Tu mamy A, tu mamy A.
I co?
Jeszcze walc. Pionowo.
Gdzie ja tu widzę? A, faktycznie tu jest jeszcze A. O, dobra. Teraz jest git. I ostatnia. A i M. Tu się nakreślimy tego Agamemnona trochę. Dobra. Tu mamy racę. Tu mamy Reda. Tu mamy kram. Mechanik. Tu mamy ekipa. Pierwszy wyraz. I tu mamy A. Dobra, powinno być dobrze. I tak jak już pokazałem wcześniej, wpada nam A. A patrzcie, tu jeszcze jedno M było. Tu patrzcie, Majdan. A co ja przeoczyłem to M?
I w Maksie masz jeszcze jedno M.
I tu jeszcze, a co jak ja to zrobiłem?
Tym A tak się zająłeś, że...
No ja już te grabie mam w głowie. Bo ja tu będę grabił lotto. Dobra.
Albo podwórko.
Uwaga. Przedostatnia. J. Przytrzymam was jeszcze w niepewności. Mamy raj. Czy tego raju mieć nie będziemy? Środek. Mamy uncję. No i to na tyle.
Jeszcze jard. U góry.
Tu mamy jarda, tak jest. I na dole Majdan. Dobra. To teraz uwaga, wszyscy trzymamy kciuki za R. Ja trzymam.
Ja również.
Nie widzę. Teraz widzę. Uwaga.
No prawie.
No słabo trzymałaś. Uwaga. Czy to T nam coś da? Tu mamy szatana. Tu mamy Kutno. No i co? I tu kończymy z dwoma, tak?
Jeszcze w blacie masz te. Po lewej.
Na dole mamy, tak jest. No dobra. Środkowa.
Czy tu nam T coś da? Mamy Otylię, mamy elektryka, mamy litr, tu mamy szatę, to mamy drugi wyraz. Tu mamy jeszcze w kryterium, ale nie mieliśmy R-ki. I też kończymy z dwoma. I na końcu tu mamy T, tu mamy T. No i raczej Houston mamy problem, bo więcej T nie ma. Tu jeszcze zapomniałem o A, więc jest to drugi wyraz. Tu jeszcze o A zapomniałem. Ja nie wiem, co ja z tą ostatnią krzyżówką zrobiłem. No ale R nie było.
Zobaczysz, jak obejrzysz film.
H, N nie było. No ta N-ka, patrzcie, ta N-ka, jaką by nam tu robotę wszędzie porobiła. No dobra, wygląda na to, że pusta. Sprawdzamy kontrolne. Mamy J, Y i T. Także wszystko się zgadza. A mnożnik byłby razy trzy, no wiadomo, bo pusta zdrapka. A grabie warte by były trzydzieści złotych.
No to już by dały radę pograbić.
Także podsumowując, krzyżowa okazała się być pusta. Do tego żaba pusta, Lucky Day pusty, ale za to mamy piątkę w rajskiej, rajskiej kasie. No ale odcinek cały zrobiła nam ósemka, dając nam pięć dyszek. Także i tak jesteśmy dzisiaj do przodu.
Tak, bo dzisiejsza inwestycja wynosiła trzydzieści złotych, a zgarnęliśmy pięćdziesiąt pięć, także mamy ładny plusik. Na pomnożenie jest niezła sumka. A tymczasem, kochani, się już z Wami żegnamy. Dziękujemy Wam bardzo, że towarzyszyliście nam w tej zabawie. Pozdrawiamy Wam serdecznie, życzymy Wam wszystkiego dobrego i do następnego. No to pa!
Pa.